Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj zaprezentuję Wam unboxing, rozpakowanie prawdopodobnie najuboższej edycji kolekcjonerskiej, jaka została wydana. A mowa tutaj o edycji kolekcjonerskiej SimCity. Tak oto prezentuje się nasze opakowanie. Na nasz, nasz steelbook, który zaraz ujawnię, jest nałożona obwoluta, na której przedzie mamy taką nalepkę trzy D. Prezentuje się to naprawdę bardzo fajnie na półeczce. Opla. Tak to prezentuje się po bokach. Tak prezentuje się nasz tył opakowania. Za wiele tutaj nie ma, raczej podstawowe informacje o grze, jakie znajdziemy na podstawowym pudełku, oraz tutaj informacje o D L C. Przejdźmy do rozpakowania naszej obszernej edycji. Opla. Po zdjęciu obwoluty nasz steelbook prezentuje się tak. Opla. I tak oto z tyłu. Jeszcze tak go zaprezentuję. Jest naprawdę, naprawdę bardzo ładny i za cenę, jaką zapłaciłem w dniu premiery sto pięćdziesiąt złotych, to naprawdę bardzo warto. Raczej naprawdę warto. Tak to prezentuje się od środka. Płyta z grą. Opa. Karteczki. I tutaj mamy karteczkę informacyjną o D L C zestaw Bohaterowie i Złoczyńcy oraz zestaw Miasto Brytyjskie. Opla. I tutaj mamy informację, że to, że to jest przypisane do naszego klucza podstawowego. Mamy tutaj karteczkę z sterowaniem. Opla. Oraz mamy karteczkę ostatnią z kluczem aktywacyjnym gry. No i tak naprawdę tak prezentuje się nasza cała edycja. Jeszcze zaprezentuję steelbook od środka, który jest chyba, a raczej naprawdę głównym naszym elementem tej edycji. Tak prezentuje się właśnie od środka, a tak prezentuje się z zewnątrz. Jak za sto pięćdziesiąt złotych w dniu premiery, teraz nie wiem za ile można i czy można jeszcze kupić tą edycję, ale sam steelbook widzi-, widuję czasami na Allegro po niecałe trzydzieści złotych, więc jeżeli nie macie, to naprawdę za trzydzieści złotych taki steelbook do kolekcji naprawdę warto nabyć. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć, trzymajcie się!